Are you listening? Damn.
Siemaneczko, dzisiaj naprawa Volvo, jak widać. Mianowicie, co się stało? Amortyzatory, które już wykręciłem, wylały się, skończyły, nie ma ich, zero, jest śmietnik, trzeba było wymienić. Kupiłem nowe. Nowe wyglądają następująco, wpadają z kajaby takie jak były. Coś takiego. Stare też były z kajaby, wytrzymały lat sześć, siedem, osiem. Coś takiego. Tak wygląda nowy. A dla porównania tak wygląda stary. O. Stary wygląda tak. I jakaś zmiana konstrukcyjna nastąpiła, ponieważ tutaj jest taka osłona plastikowa, tutaj tego nie ma. Ten jest chyba... A, wziąłem nie, te, nie, nie do pary. E, tutaj jest mocowanie przewodu od hamulców. Tutaj nie ma, bo po prostu zgniło i odpadło i nie ma tego. I teraz co trzeba zrobić, żeby sobie taki amortyzator wymienić? Po pierwsze trzeba mieć ściski do sprężyn. Te sprężyny były kiedyś wymieniane przeze mnie, ponieważ stara jedna pękła, tutaj gdzieś zwój ułamał się. I to są sprężyny również z Kayaby. Jak to teraz trzeba wymienić? Co nam potrzeba? O, nie widać, ciemno. Tutaj przychodzi łącznik stabilizatora na klucz numer piętnaście. Tutaj jest śruba, którą ściskamy pierścień, który trzyma amortyzator. Żeby to wykręcić, amortyzator żeby puścił, po prostu tą śrubę wkręcam z tej strony, czyli z drugiej. Tutaj wkładam blaszkę i to się ładnie rozciska i amortyzator mogę wykręcić. Z góry natomiast przychodzą trzy śruby na klucz numer trzynaście. Tutaj są. Też trzeba wykręcić. Łącznik plus to. Powyciągać te przewody od hamulców. Ten jest od y, czujnika A B S. No i całość oczywiście wychodzi. U mnie niestety wyszedł babol, ponieważ tutaj jak widać po szlifierce musiałem ciąć łącznik stabilizatora, ponieważ śruba wyglądała tak. Wyglądała tak, czyli No nie było podejścia. Raz, że się zapiekła tutaj na gwincie, to jeszcze tutaj się zapiekła śruba w tym, w drążku stabilizatora i po prostu to było nie do ruszenia, nie było opcji, żeby to w jakiś sposób, w jakikolwiek sposób to wykręcić. Odciąłem szlifierką, flexem, czy jak tam się mówi, bożką. No i to już jest historia. Sam łącznik rozerwałem, rozleciał się. Co ciekawe, ten łącznik był oryginalny, czyli od nowości. Od nowości tyle lat wytrzymał, czyli razem jakieś szesnaście. szesnaście lat był w tym samochodzie. Gdzie on jest teraz? Gdzieś tu leży. Gdzieś tu leży. Tu jest jeden. Tu jest jeden. Wow. Tu jest jeden, jak to widać. Wszystko zardzewiało, gumka pękła. I to klepało sobie. Nowe łączniki mam z Maili. Coś takiego i to jest produkcji niemieckiej. Także wiadomo, nowe. Wszystko sobie pięknie, ładnie nasmaruję, żeby później nie było jaj z odkręceniem. Amory Kayaba. Do tego po rozkręceniu to się okazało. Odbój też był oryginalny. No i już stracił swoje właściwości. Łożysko. Jak tutaj widać, piach, brud, syf wymieszany ze smarem. Tu jest reszta łożyska. Chciałem je przesmarować, mówię, jeszcze może uratuję, ale ale sobie po prostu darowałem, bo to, to nie ma sensu. Poduszka. Poduszka jest również oryginalna. Natomiast tutaj już się o, powyrywała. Amortyzator niestety musiałem ciąć, bo było tak zapieczone, że klucz się obracał. Nie szło tego w ogóle ruszyć. Tutaj widać Ford, Fomoco, Ford Motor Corporation, czyli oryginał. Niestety się tutaj powyrywała. I do wymiany. Nowe poduszki natomiast i łożyska wpadają z Zaksa. Chciałem z Kayaby, ale z Kayaby niestety na stanie nie było.
Tak wygląda poduszka, tak wygląda łożysko, a tak wyglądają podwoje razem z osłoną. Także wszystko teraz będę składał. Trochę czasu mi to zajmie. A, i jeszcze ważna ciekawostka. Ktoś powie, a co tam wymienić, tam rozłożyć, złożyć, skręcić. No niestety jest tutaj w tym amortyzatorze taki myk, ponieważ, ponieważ, ponieważ już tłumaczę, gdzie jest. Yy, to łożysko, jak widać, tutaj musi dolegać sprężyna. To nie jest płaskie i to sobie można regulować. Ale tutaj jest taki dzyndzel i pamiętam, że jak kupowałem sprężyny, to była rozpiska, jak te sprężyny ustawić. Mianowicie tutaj na dole nie ma problemu, bo ta sprężyna dochodzi do tego wytłoczenia. Tutaj się blokuje i ona ma być w takim właśnie miejscu. Natomiast góra, poduszka, wiadomo, trzeba ją włożyć, ale to się obraca. Ale ten dzyndzel wskazuje nam linię tutaj, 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 prosto na to. To jest, yy, ta blaszka ma wchodzić w mocowanie w zwrotnicę. I jeżeli tego nie ustawicie razem z tym, może tak będzie widać lepiej z daleka, to z tamtym, to wtedy ta sprężyna będzie niestety, ale niepotrzebnie naprężona. I pamiętam, że jak wymieniałem te sprężyny, sprężyny, to to było w niewłaściwym miejscu. Po prostu mechanik źle to złożył. Cały czas sprężyna była naprężona niepotrzebnie. Tutaj, tam. Dobra. Teraz co następuje? Tutaj mam ściśniętą sprężynę, biorę amortyzator lewy, nie, prawy. Zakładam odbój z osłoną. Później wjeżdża łożysko, poduszka, całość skręcam i wkładam do, do samochodu.
Dobra, jeden amortyzator skręcony, <clears throat> prawy. Tak wygląda. Niestety ten plastik, który był w starym, pełnił funkcję znaczącą, ponieważ tutaj ten, ta osłona się na tym trzymała, w nowym tego nie ma. Oczywiście jakieś oszczędności muszą być, dlatego tutaj fajnie to jest oszczelne, nie? A tutaj już w jakiś sposób to sobie będzie latać. Niestety tak to wygląda. I tak wygląda poprawnie skręcony amortyzator. Jak sobie zobaczycie, ten cyndzel na poduszce, ten na łożysku i tutaj to powinno być w linii prostej. Jest. Pi razy drzwi jest, ale nie ma jakiejś dużej rozbieżności. Milimetr dwa. Tu jest stary, dla porównania również jest w linii. Co teraz następuje? Teraz trzeba to po prostu dziadostwo włożyć do środka, przykręcić, założyć wszystko i, i bawić się dalej. Dobra, działam. Jedną stronę mam już skręconą. <clears throat> Trzy śruby przykręcone. Tutaj sobie jeszcze posmarowałem smarem, czy też tawotem, jak to woli. Łącznik stabilizatora pięknie się błyszczy. Przykręcony. Tutaj ta blaszka też, która trzyma czujnik od A B S. Przewód od hamulców. Tamta śruba, yy, która trzyma cały amortyzator, jest przykręcona. Także z tej strony to wszystko. Biorę się za drugą stronę, tu jeszcze muszę koło tylko założyć i to będzie wszystko w tym temacie prawej strony. Dobra, biorę się za lewą. Siemaneczko, podsumowanie całej naprawy, ponieważ wyleciało mi to z głowy w sumie po zrobieniu auta. Przejechałem się i byłem zachwycony. Wszystko działa elegancko i to auto zaczęło się w końcu konkretnie prowadzić. Jest, jest przyjemność jazdy. I teraz koszta, bo to wszystkich najbardziej interesuje. Amortyzatory Kayaby takie założyłem, cena sklepowa trzysta trzydzieści osiem złotych. Natomiast jeżeli pójdziecie do sklepu, sprzedano mi je za trzysta czternaście. Ceny na internecie są, na Intercarsie przynajmniej, zawyżone. Także to mamy trzysta czternaście razy dwa, no to już jest sześćset dwadzieścia osiem złotych. No, robi się ciekawie. Do tego Do tego elementy kolumny, osłony, odboje. Należy doliczyć zestaw Zaksa naprawczy, łożysko plus yy, poduszkę MacPhersona, która kosztuje sto szesnaście, a w sklepie bodajże sto dwa. Tego dodać jeden zero dwa, dodać sto dwa, to już jest osiemset trzydzieści cztery złote. Co dalej? Do tego kupiłem y, odboje i osłony, zestaw ochrony przeciwpyłowej. Po taniości brałem Magnum. Koszt pięćdziesiąt pięć złotych. To już jest komplet. Dodajemy pięćdziesiąt pięć złotych. Robi nam się osiemset osiemdziesiąt siedem. Także już mamy prawie dziewięć stówek. A u mnie jeszcze trzeba było wymienić łączniki stabilizatorów. Były z tego co pamiętam maili? Chyba tak. No to koszt sto siedemnaście. Także po dodaniu wszystkiego robi nam się no niecały tysiąc złotych. Także jak widać, jeżeli komuś się chce, ma jakieś podstawowe narzędzia, trochę miejsca w garażu, bądź no w sumie garaż by się przydał, ten kanał jest lepsze podejście, to warto. Warto, bo wtedy wydajesz tysiaka na części dobrej jakości. Robisz to sam i nie płacisz mechanikowi. Nie wiem, ile by wziął za to mechanik, jakie to są koszta, ale przypuszczam, że nie mało, licząc na mechanika, który prowadzi własną działalność, czy też firmę i odprowadza te pieprzone, zawyżone w Polsce podatki. To jest nienormalne. Także lepiej zrobić to samemu, jeżeli się chce, a za właśnie zaoszczędzoną kwotę kupić lepszej jakości części, bądź jakieś klucze, narzędzia, no i cieszyć się z, z jazdy samochodem, która jest nieporównywalna do tego, co było przedtem. Teraz mam nowe amortyzatory z tyłu Kayaby, z przodu jest cały zestaw nowy, sprężyny z przodu też były wymieniane parę lat temu też na Kayabę, nowiuśkie, bo pękła stara. No i jest elegancko, powiem wam, w tym aucie teraz można odpoczywać, jest pięknie. Także z mojej strony to wszystko i pamiętajcie, trzymajcie się i nie puszczajcie, a jak się puszczacie, to bierzcie za to pieniądze.